Witam serdecznie, dziś pokażę szybki i prosty przepis na zupę serową z marchewką, brokułem i ziemniakami. Do jej przygotowania potrzebujemy 1 litr rosołu drobiowego, oczywiście najlepiej swojego, w najgorszym przypadku możesz wykorzystać ekologiczną kostkę rosołową, 1 brokuł, jedna duża marchewka, ewentualnie dwie średnie, 2 ziemniaki, pół cebuli, 100 g serka topionego, może być gouda, ewentualnie ementaler, 2 łyżki oliwy oraz sól do smaku. W pierwszej kolejności cebulę kroimy w kostkę. Na razie odkładamy, przygotujemy sobie pozostałe warzywa. Ziemniaki również kroimy w kostkę. Marchewkę ścieramy na tarce o drobnych oczkach. Brokuł dzielimy na różyczki. Ja sobie już podzieliłem wcześniej. Na patelni rozgrzewamy 2 łyżki oliwy. W międzyczasie w garnczku podgrzewamy rosół. Dokładamy cebulę i 2 minuty smażymy. 2 minuty minęło, dołożymy teraz marchewkę i ziemniaki. I smażymy kolejne 2 minuty.
Co jakiś czas mieszamy. 2 minuty minęło. Przełożymy warzywa do ciepłego rosołu. W zależności od rosołu dodajemy szczyptę soli. Przykrywamy. Doprowadzamy do wrzenia, zmniejszamy moc palnika i gotujemy 10 minut. Zupa zawrzała, zmniejszamy moc palnika, tak jak mówiłem wcześniej. Ustawiamy 10 minut. Serek kroimy na mniejsze kawałki, tak żeby nam się szybciej rozpuścił. 10 minut minęło, zdejmujemy pokrywkę. Dodajemy brokuł i gotujemy około 4-5 minut. Pod koniec dokładamy serek i dokładnie mieszamy, tak aby się cały rozpuścił. W razie potrzeby doprawiamy solą, ewentualnie pieprzem. Minęło 5 minut, dokładamy serek. Dokładnie mieszamy.
Serki mamy rozpuszczone. Zupa z tego przepisu wychodzi bardzo delikatna. Jeśli chcesz ją podkręcić, dodaj pieprzu. Przepis, tak jak było widać, bardzo szybki, bardzo prosty. Jeśli się spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.